Cześć! W dzisiejszym odcinku pokaż, yy, pokażę wam grę King Arthur Gold. Mówi z- do was Mrekiospl. Yy, a więc tak, przejdźmy do rzeczy. <clears throat> Yy, gra jest całkowicie darmowa. Wystarczy wejść na stronę, którą załączę w linku poniżej filmiku, w opisie. I tak, przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy. Musi się najpierw nam wszystko zalogować. Jest to chwila, dosłownie. Tak, a więc <clears throat> czekamy. Włączę, jak już wszystko się włączy. Już mamy włączone wszystko. Witam znowu. Teraz tak. O ile się orientuję, bo nie grałem za dużo w tą grę, o ile się orientuję, to są trzy klasy. Yy, wojownik, budowniczy i łucznik. Yy, budownik potocznie nazywany panem budowniczym. A więc tak. Yy, gdy już zainstalujemy, pobierzemy, zainstalujemy grę, wchodzimy w Join Game. Chwileczkę, najpierw wyciszę głos. Sound. Teraz wchodzimy w Join Game. <clears throat> Browse, browse Game. I logujemy się najpierw na stronie i logujemy się swoim kontem, którym stworzyliśmy na stronie, na naszej grze. Wchodzimy, przeglądamy nasze serwery. Popatrzmy sobie. Taka mapa. Tutaj widzimy nasze mapy, tak mniej więcej jak wyglądają. Yy, tak, taka. Zdecyduję się chyba na to. Tak, weźmiemy play. I wchodzimy. Już jesteśmy. Będzie respawn za chwilę. Jestem tutaj. Są tu jacyś gracze oprócz mnie? Zobaczmy. Nie, chwileczkę. Wyjdziemy z tego. Join inną, join game, browse game. Rozłączę i włączę jak znowu, jak znajdę grę, jakiś serwer dobry.
Już znalazłem. Witam znowu, znalazłem. Respawn będzie za mój, za dosłownie dwie sekundy. Jestem już. Jestem chyba panem budowniczym, z tego co się orientuję. Tu klikamy E na początku respawnu i możemy zmienić klasę. Ja sobie tak no, chyba będę wojownikiem. Więc tak. Chwileczkę. Muszę coś wyłączyć. Za to. Jesteśmy znowu. Jest, jestem tutaj. Więc tak, chodzimy, idziemy. Podskakuję. Tak. Jestem budowniczym, tak? To spróbujmy coś pobudować. O, widzę tu ziemię. Zacznę kopać. Prawym przyciskiem myszy kopiemy, a lewym robimy, stawiamy drabiny. A więc tak, yy, pan budowniczy jest to nietypowa postać, bo budujemy różne tunele i inne rzeczy dla innych graczy. I tak, wojownik walczy z innym, z wrogiem, a łucznik z, po prostu z odległości walczy też z wrogiem. A więc tak, przejdźmy się kawałek. Ruszamy się W A S D. Chwileczkę, mam trochę chyba za duży ping. Muszę coś tu zrobić. A więc tak, to już. Yy, włączyło mnie, wyrzuciło mnie z gry. Bo, ale chciałem jeszcze na, nadmienić, że ostatnio gry pikselowe są bardzo, ale to bardzo znane. Yy, <clears throat> chwileczkę, nie mogę się coś zalogować. Czemu? Chwileczkę, co się dzieje? Niestety czasami tak się dzieje, to mnie wkurza. Ale pokazałem wam, jak tam można, kim można być, jak można grać. Przepraszam za, po prostu gra mi odmawia posłuszeństwa. Ale jak widzieliście, było to Był to King Arthur Gold, pikselowa gra, do-, dosyć nawet fajna, gdy lubi się ta, taki typ gry. Y, tak. No, fajnie się tam można poruszać, fajnie można powalczyć z kimś, takimi małymi ludzikami. Można też przybliżać sobie mm, postać kółkiem yy, w myszy. <clears throat> Jest to nietypowa gra. Minecraft tak samo, pikselowa gra, która jest bardzo znana. Ym, Mam nadzieję, że też King Arthur Gold będzie znana, wróżę jak najlepiej. Mówię do was Mrekios, proszę o wyrozumiałość. Yy, Nie mam czasu teraz nagrywać innych filmików, to jest taki na szybko, więc... Yy, bo akurat chodzę na z-, dodatkowe zajęcia w szkole i też do pracy, no. Yy, I tak, proszę o wyrozumiałość, nie mam czasu teraz nagrywać dużo lepszych filmików i sorry, ale odmówił mi posłuszeństwa po prostu albo komputer, albo internet, albo gra. I, ale troszkę wytłumaczyłem, więc w razie czego polecam też y, kanał mm, Matios, matios kropka p l. Tam znajdziecie dużo lepszą instrukcję na ten temat. To jest mój dobry kolega, tak. I on dużo lepiej to wytłumaczy. Tak samo możecie, jeśli szukacie jakichś porad w sprawie Minecrafta, też możecie na tamten kanał wejść, chociaż ja też zacznę robić. Tam znajdziecie escape'y i inne rzeczy z jego kolegami, które robił. Ja też zacznę za niedługo takie rzeczy robić, ale wszystko w swoim czasie. Dobrze, a więc dziękuję bardzo. Miło się z wami gadało, że tak powiem. Yy, do zobaczenia. Może jeszcze coś nagram, jak będę miał czas. A więc cześć.